Witam Was bardzo serdecznie, moi kochani, a na dzisiejszym odcinku zajmiemy się meczem Paris Saint-Germain z Nantes i kolejną kompromitacją Manchesteru United. Tak więc ja nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. P S G próbuje powiększyć przewagę nad Monaco i Niceą. W sobotni wieczór Paryżanie grali z Nantes. Nie minęło dwadzieścia sekund, a Kylian Mbappé ruszył na bramkę Lafonta. Strzał Francuza odbił bramkarz gości. Nantes postawiło się mistrzom Francji, najpierw solidną grą w defensywie, a po piętnastu minutach sami zaczęli się odgryzać. Zawodnicy Luisa Enrique nie mieli kompletnie żadnego pomysłu, jak dobrać się do defensywy gości. Z długiego utrzymywania się przy piłce niewiele wynikało, a setki podań nie przynosiły żadnego efektu. Momentami na boisku wiało nudą. Natomiast Nantes miało swoją okazję. Z narożnika pola karnego strzał oddał Mollet, ale Tenas przeniósł piłkę nad poprzeczką. Kibice doczekali się swojego upragnionego gola, który padł w czterdziestej pierwszej minucie. Na listę strzelców wpisał się Barcola. W drugich czterdziestu pięciu minutach P S G było usatysfakcjonowane skromnym prowadzeniem, a za swoją pasywną grę zostało ukarane w pięćdziesiątej piątej minucie po dośrodkowaniu z rzutu rożnego. Piłkę do bramki wpakował Mohamed i goście zwietrzyli swoją szansę na zwycięstwo. Paryżanie chcieli uniknąć straty punktów na własnym terenie. Stworzyli kilka sytuacji, ale zawodziła skuteczność albo dobrze interweniował Lafont. Gospodarze dopięli swego w osiemdziesiątej trzeciej minucie po dośrodkowaniu z rzutu wolnego. Lafont odbił piłkę przed siebie, a ta spadła pod nogi Kolo Muaniego, który dopełnił formalności i P S G uciekło spod topora. Kolejny rozczarowujący występ Manchesteru United. Po przyzwoitym występie z Chelsea przyszła kolejna kompromitacja, tym razem z Bournemouth. Wisienki rozpoczęły spotkanie od mocnego uderzenia i w piątej minucie objęły prowadzenie. Wszystko zaczęło się od złego podania Bruno Fernandesa, które przejął Cook, który wpadł w pole karne, podał do Dominika Solanke, a ten pewnym strzałem pokonał Andre Onanę. Mogłoby się wydawać, że Czerwone Diabły bardzo szybko odpowiedzą. W ósmej minucie strzał Harry'ego Maguire'a obronił Neto. Napór gospodarzy trwał tylko kilka minut, ale bez większych konkretów. Bournemouth skupiło się na defensywie i kontratakach. Po jednym z nich Tavernier wpakował piłkę do siatki, natomiast bramka nie została uznana, gdyż na pozycji spalonej znajdował się Solanke. Chwilę później groźnie strzelał Zabarny. United miał ogromną przewagę w posiadaniu piłki, ale nic z tego nie wynikało. Bezbarwny występ zaliczył Anthony Martial. W czterdziestej minucie w słupek trafił Solanke. W pierwszej połowie na grę Manchesteru United aż strach było patrzeć.
W drugiej połowie szanse mieli McTominay, Garnacho i Fernandes, ale ich strzały zostały zablokowane. W sześćdziesiątej ósmej minucie Wisienki podwyższyły na dwa do zera. Solanke zagrał do Taverniera, a ten dośrodkował w pole karne i Billing trafił do siatki. Pięć minut później kibice Manchesteru United przecierali oczy ze zdumienia, gdyż było już trzy do zera dla Bournemouth. Po dośrodkowaniu w pole karne Onanę strzałem głową pokonał Sensi. W doliczonym czasie gry defensywa Czerwonych Diabłów pogubiła się po raz kolejny, a piłkę do siatki skierował Ouattara. Jednak po interwencji waru gol nie został uznany, gdyż zawodnik dotknął piłki ręką. Ostatecznie Bournemouth wygrało trzy do zera i zajmuje trzynaste miejsce, a Czerwone Diabły są na miejscu szóstym. Następne spotkanie Czerwone Diabły rozegrają dwunastego grudnia na Old Trafford z Bayernem Monachium. Tak więc, moi kochani, z mojej strony to jest na dzisiaj wszystko. Ja się już z wami żegnam. Tak więc do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!